Witam, witam was bardzo serdecznie w tej, z tej strony Dominik Games Poland, a to jest kolejny odcineczek z Single Domino Playera. E, dawno tej serii nie było, tak więc no. E, ostatnio rozbudowywaliśmy ten biom grzybów skalnych na live'ie. No i na jednym z ostatnich live'ów powstał kawałek tego tutaj biomu granitowego, kolejny. Więc dzisiaj na timelapsie prawdopodobnie dobudujemy kolejne dwa fragmenty tego granitowego biomu oraz wykorzystamy albo to, albo to. Tutaj może zrobimy sobie coś w stylu miodowego cave'a. O, nie, to w tym, w tym miało być, bo tutaj się przygotowuje. E, właśnie tutaj. Ja to sobie skopię. No w każdym bądź razie skopiemy trochę tego piasku i tam potem e, zrobimy jakby takie nacieki. Tak więc e, eksperymentalny odcinek, w którym na live'ie będę robił timelapsa, jeszcze dodatkowo nagrywał. Więc coś nowego, czyli to, co będziemy robić na live'ie, będziemy też nagrywać. E, no. To, co tworzymy, tak? Dawać mi tego. O, cyk, o, dziękuję za oczko pająków. I teraz tak, zrobimy sobie nacieki z miodu, czyli coś w stylu dripstone'a. Czyli tutaj wykorzystamy takie kolce miodowe, zrobimy takie fajne, coś w stylu stalaktytów, tych, które są w dripstone'owych jaskiniach. Tylko taka, wiecie, taki miód.
Takie miodowe jakby dripstone'y, o. Żeby to było coś nietypowego. A w pozost- a w pozostałych zrobimy różne biomy. Właśnie tu będzie biom y, nacieków y, miodowych. To już sobie miodu nazbierałem. Właśnie, bo zrobiłem sobie farmę miodu pod farmą golemów, tam gdzie jest ta farma żelaza. Kiedyś wam ją pokażę. W ogóle mam w planach nagranie poradników, jak zrobić farmę miodu. E, tych plastrów, takich honeycombów jakby. E, <clears throat> no i co? No i widzimy się oczywiście po timelapsach dwóch, no dwa timelapsy. I one będą nagrane podczas live'ów, więc no, podczas jednego live'a dwa timelapsy. Jeden to będzie z budowy kolejnego tutaj, tutaj takiej góry granitowej, bo udało mi się nazbierać materiał. Natomiast drugi to już będzie stricte tematem wiadomo jakim. Wygospodarowywaniem tego tutaj biomu. Widzimy się po timelapsie.
No. Witam was po pierwszym timelapsie, gdzie zagospodarowałem sobie tutaj po części tą część. Zrobiłem tutaj takie ładne e, nacieki z miodu. Jeszcze tam na górze trzeba będzie zrobić. Tak więc tak się to tutaj prezentuje. Jeszcze będę to poprawiał. Natomiast myślę, że mi, mi się na pewno te nacieki podobają. Może lekkie poprawki, ale taka miodowa, naciekowa jaskinia w tej górze, którą na ostatnim, jednym z ostatnich live'ów robiliśmy. Mm, tak się te nacieki prezentują. Jak widać, tutaj są bloczki miodu, mm, bloki plastra miodu, zwykłego miodu. Jeszcze tam jest szkło, jak widać tutaj żółte szkło. Więc ja to sobie już na innych live'ach dokończę, czy tam na odcinkach. Natomiast mm, Tutaj właśnie po pierwszym odcinku, który został notabene nagrany podczas live streama wczorajszego. Wow! <laughs> Pięknie go bęcnąłem. Nie, no pięknie padł ten szkielet. Nie, to było piękne teraz, nie? To się nadaje na jakiegoś e, klipa normalnie. Funny moments, normalnie, <laughs> co to w ogóle było. Dobra, mniejsza. Tutaj właśnie zrobiłem sobie taki naciekową jaskinię w środku tego granitowego czegoś. Tylko że te nacieki nie są, jak widać, z typowego dripstone'u, bo takie coś też będzie w tym tutaj biomie. Natomiast w tej jaskini tu się potem zrobi kopalnię. Wiecie, coś takiego, coś w stylu tutaj mineshaftu się zrobi. Gdzieś na tym poziomie taki most jak w tych mineshaftach minecraftowych. Natomiast zrobiłem takie właśnie nacieki i myślę, że one wam się będą podobały. Natomiast właśnie, właśnie ten tutaj dziad mi przeszkadzał wczoraj, więc ja go sobie tutaj myk. Właśnie wczoraj mi tutaj parę razy nacieki creeper rozwalał. Pyk i zginął. Tak więc to się prezentuje tak. Zrobiłem to na timelapsie. Na pierwszej części live'a wczorajszego i tak to się prezentuje. Natomiast na drugiej części live'a będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak buduję drugą, nową część tego biomu. Tutaj. Hmm. Dokładnie nową taką granitową górę. Bo to na pierwszej live. Tak chyba przez pierwszą godzinę live'a, pierwsze półtorej godziny to robiłem. Natomiast na drugiej części live'a, którą przyspieszymy sobie jako timelapse, będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak powstawało właśnie kolejna ta część tego tutaj biomu. Mm, oraz kawałek właśnie tego tutaj ustrojstwa. To będziemy kontynuować. Ten biom się całkiem nieźle tutaj prezentuje, jak widać. Został tak już rozwinięty. Tak więc widzimy się y, po timelapsie, który został nakręcony wczoraj na live'ie, jak właśnie zbudowałem to. Teraz właśnie zostanie pokazane, jak będzie wykonane, jak zostało wykonane to. No i po timelapsie się żegnamy.
Tamtej skale. No i nową część tego biomu, więc no. Tak się to prezentuje. Myślę, że koncepcja tego tutaj kanionu wam się podoba. Tutaj jeszcze na innych live'ach robiłem, o właśnie jeszcze tutaj na live'ie wykonałem to i tamto, więc no ja myślę, że wam się to spodobało. Oczywiście dziękuję wam za od-, jak zostawicie łapeczkę w górę, to wam podziękuję. Nie musi, nie jest to obowiązek, natomiast myślę, że będę wam oczywiście wdzięczny. No tak więc co, ja wam bardzo dziękuję za odcineczek, trzymajcie się, no i do zobaczyska, amigos, cześć, cześć.